Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na projekt denko. Jest to pierwszy projekt denko w roku dwa tysiące siedemnastym, także mam nadzieję, że spędzicie ze mną fajnie i mil-, miło czas. Zaczniemy od pielęgnacji. Pielęgnacja w sumie twarzy. Zobaczcie, ile mam produktów. Trochę się tego uzbierało. Nie wiem w sumie, jak to tak szybko mogło nastąpić. I na początku powiem o takim produkcie, który raczej był taki średni, który niekoniecznie mi się super sprawdził. Była to maseczka z firmy Garnier w płachcie. I ta płachta była moim zdaniem troszeczkę taka jakby zbyt wielka, za mocno nasączona, więc średnio komfortowo mi się tego użytkowało. Następnie będą dwa płyny micelarne i pierwszy tutaj, jak widzicie, jeszcze jest, y, troszeczkę do zużycia. To jest Green Pharmacy z owsem, płyn trzy w jednym, który dobrze mi się użytkowało bardzo długo przede wszystkim, bo jest go bardzo dużo, cztery, pięćset mililitrów, pół litra. Natomiast on zostawiał takie uczucie, takie klejące jakby twarzy, także niekoniecznie może wszystkim to odpowiada, ale na pewno nie miał tutaj parabenów, mydła, jakichś kolorów i zapachów, więc to jest dosyć dobre, e, dobra informacja dla niektórych osób. Oraz, e, płyn micelarny z Ives Rocher, który był taki naprawdę śre-, takim naprawdę średniakiem, e, nic specjalnego, taka mała próbka, e, także zużyłam. I teraz do twarzy jeszcze miałam, e, z firmy Cocoa, Cocoa Butter Formula, znaczy właściwie w sumie z Palmersa, firma Palmers. Jest to oczyszczająca maska do twarzy, która, powiem Wam szczerze, e, dobrze mi się sprawdzała, ale tylko na strefę T, ponieważ ona zbyt mocno oczyszczała moją skórę, miała taką bardzo gęstą, e, konsystencję. Ona była z glinką, e, zieloną, z, na bazie masła kakaowego, masła shea, z glinką zieloną dokładnie. Nie używałam ją na policzki, bo policzki niestety były wtedy podrażnione, ale ogólnie dosyć fajna maska, e, myślę, że mogłaby się wielu z osobom z Was sprawdzić. Następnie dwa kremy do twarzy. Pierwszy to jest So Bio Etic, który był moim ulubieńcem roku, e, z czystym sokiem z aloesu. Jest to taki, e, certyfikowany bioprodukt, który naprawdę rewelacyjnie nawilżał mi skórę twarzy, który używałam na noc i żałuję bardzo, że mi się skończył, bo naprawdę był rewelacyjny i też forma aplikacji była dosyć dobra i gęstość, wszystko mi pasowało, po prostu super produkt. Oraz produkt do twarzy, który używałam z kolei na dzień i to był Absolute Organique, taka firma, który naprawdę też był bardzo fajny, miał dobrą konsystencję, taką jakby napełnioną troszeczkę powietrzem. E, natomiast kiedy skończył mi się ten na noc i używałam tego na noc i na dzień, to już było trochę dla mnie zbyt wiele, więc nie wiem, czy przez to, że on był taki troszeczkę ziołowy jakby, to może po prostu zbyt mocny był dla mnie i trochę miałam taką podrażnioną skórę. Natomiast nie zmienia to faktu, że był to świetny krem, bardzo dobrze mi się sprawdzał. I mam tutaj trzy produkty do pielęgnacji oczu. Pierwszy to jest Pure Realash. Mam tutaj Nuxe, e, Splendieux, e, krem pod oczy oraz, e, krem z Estee Lauder. Był to Advanced Night Repair i to była próbka, ale taka dosyć duża, bo tutaj było chyba siedem mililitrów, o ile się nie mylę, pięć mililitrów.
I teraz tak, ten Advanced Night Repair był naprawdę fajny, nie wiem jaki jest skład, pewnie badziewiasty, natomiast miał fajną, fajną zostawił taką konsystencję, nie do końca się wchłaniał i to mi pasowało, bo używałam go zarówno na dzień, jak i na noc. Ten tutaj to było serum i samodzielnie było zbyt słabe, musiałam na to nałożyć jeszcze jakiś krem pod oczy, o czym też już mówiłam w filmie, który Wam gdzieś tutaj podlinkuję. I ten również był bardzo fajny, natomiast on jest jakby zbyt drogi moim zdaniem, żeby po prostu go kupić, bo on delikatnie nawilża, ale bardziej rozjaśnia te cienie pod oczami. Także trzy kremy pod oczy. I teraz, i teraz idziemy na jednego. Teraz pokażę Wam szampon do włosów z firmy Lavera. Tutaj w sumie widać moje włosy nawet, więc jest to szampon naturalny również. Firma dostępna w Niemczech, chyba nie tylko, ale ogólnie dostępna w Niemczech. Też taki bioprodukt z grejpfrutem. Ten szampon nie miał silikonów i rzeczywiście dało się to odczuć, ponieważ po umyciu włosy były takie tępe, trzeba było nałożyć tak solidnie odżywkę, więc ja tak średnio, powiem Wam szczerze, za nim przepadałam. Dobrze mył, ale chyba zbyt dobrze moim zdaniem. Następnie żel pod prysznic Sanex, który właściwie jest bardzo dobry, natomiast jest bardzo mało wydajny i to go tak troszeczkę skreśla. Ja miałam kilka takich opakowań i już mi taka końcówka została, więc chyba ostatni. Fajny, natomiast tak jak mówię, bardzo mało wydajny, więc szybko się zużywa. I płyn do higieny intymnej z Białego Jelenia, którego jeszcze widzę, że mam tutaj trochę, więc muszę zużyć, który, słuchajcie, był też całkiem ok i on też miał tutaj, był z jaśminem i macierzan, macierzanką, kompleks przeciwzapalny. Natomiast słuchajcie, w okresie połogu po ciąży ja muszę powiedzieć, że on był zbyt mocny, nie był taki bardzo delikatny, więc jednak no zapewnienie, że jest to kompleks przeciwzapalny, prebiotykiem, tak wiecie, nie, nie do końca nie mogłam go używać, bo po prostu miałam podrażnioną skórę. Teraz będą produkty do ciała i pierwszy to jest firma Mokosh dla Be Glossy. To był taki koncentrat, jakby taka oliwka o zapachu żurawinowym, który można było używać w różny sposób do wanny, nawilżać ciało i tak dalej, i tak dalej. Jak to oliwka, można używać różnorako. Natomiast ten produkt, słuchajcie, źle mi się kojarzy, dlatego że zapach tej żurawiny był taki bardzo spożywczy, w związku z tym na ciało, jak nakładałam po kąpieli, to tak jakoś mi to nie pasowało. Do wanny z kolei jak wlałam, to słuchajcie, kilka razy bym wywinęła orła, po prostu tak się wszystko ślizgało, więc zużyłam tak niechętnie. Po prostu zużyłam, bo zużyłam i jakoś mnie tak nie zachwycił. Mam tutaj peeling, który był moim ulubieńcem roku nawet. To jest firma Balea, seria Luxury i to był peeling cukrowy, który przepięknie pachniał, który świetnie peelingował, który miał super konsystencję, był ach i ochy po prostu nad nimi. I rzeczywiście na pewno kupię sobie kiedyś ponownie, jak coś takiego zobaczę, bo bardzo, bardzo mi to odpowiadało. I tutaj balsam z firmy Sephora, który miał bardzo fajny zapach, który taki był Bardzo specyficzny, taki wiecie, fajny i niefajny zapach. Z czymś mi się kojarzył, taki bardzo intensywny i gęste masło, które naprawdę świetnie nawilżało skórę, także dobra taka na, na wyjazdy konsystencja, więc bardzo fajne, nawilżające masełko. Następnie dwa produkty z firmy Lady Speed Stick, którą absolutnie uwielbiam, która również była moim ulubieńcem, przede wszystkim ten produkt roku. Jest to aloesowy żel pod paszkę, antypersppirant i powiedzcie mi, czy wiecie, gdzie jest promocja na te produkty, bo zamierzam sobie kupić właśnie w ilości większej, bo poluję po prostu na promocję. One w cenie regularnej nie są też strasznie drogie, ale no wiecie, troszeczkę lepiej kupić sobie trochę coś tańszego, więc ten właśnie aloesowy antypersppirant absolutnie uwielbiam, absolutnie słowo kluczowe tutaj. I kupiłam taką wersję w sprayu, która świetnie też mi się sprawdzała, na promocji pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale mniej skuteczna zdecydowanie od tych właśnie w żelu. Jeśli mowa już o antyperspirantach, to tutaj jeszcze jest taki jeden gagatek mojego męża, używany przez niego właśnie firma Adidas Deo Body Spray, tu widzę cena dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Spoko, też jest ok, on używa właśnie naprzemiennie Adidas i e, Straight, chyba tak, tak, tak mi się wydaje, że chyba te Straight jeszcze Old, albo Old Spice, jakoś tak, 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 takich używa i one dosyć dobrze się sprawdzają, na pewno mu pasują, jedynie właściwie różnią się chyba tylko zapachami. I przedostatnie produkty to będą rzeczy, które używa mój syn i to jest emulsja do kąpieli e, Allecro, która, powiem Wam szczerze, niby była z emolientami, niby miała nawilżać, ale powiem Wam szczerze, że prawdopodobnie troszeczkę przesuszyła mu skórę. Nie sprawdzałam składu, ale chyba nie jest jakiś taki super rewelacyjny, mogę się mylić, jeśli tak, to mnie poprawcie, e, ale na pewno do niego już nie wrócimy, e, mamy coś innego, bardziej naturalnego. To jest między innymi H I P, ja bardzo lubię firmę H I P i polecam wszystkim, natomiast to, do tego mówię, nie wrócić na pewno nie wrócimy. Mam tutaj maść z Linomag, który, Linomag, którą używamy z firma Ziołolek Linomag, którą po prostu można używać na pupę, na ciałko całe i tak dalej, i tak dalej. To jest taki bardzo um, uniwersalny kosmetyk do wszystkiego, że tak powiem, dla dzieci, natłuszczający przede wszystkim i to Wam serdecznie polecam, bo jest świetny, rewelacyjny od lat po prostu X, nawet nasze mamy, może i nawet babcie znają ten produkt. I tutaj mam chusteczki z Rossmanna Babydream, które też polecam, które naprawdę są fajne i można w promocji też dostać dosyć w dobrej cenie. I ostatnie produkty, słuchajcie, kochani, to będą kolorówkowe rzeczy. Podkład, który też był moim ulubieńcem roku i myślę, że dalej nim będzie, na pewno sobie kupię kolejne opakowanie, to jest Astor Perfect Stay dwadzieścia cztery godziny, odcień Nude, który bardzo lubię, który już mi się skończył, którego nie mam już w zapasie, ale na pewno jeszcze sobie zakupię, bo po prostu świetnie wygląda i, i naprawdę bardzo mi odpowiada. Następny podkład to jest firma Bielenda, jest to Make Up Academy Fluid matujący w odcieniu numer jeden, który naprawdę nadawał dobre krycie, który dobrze się sprawdzał. Jak za tą cenę to naprawdę uważam, że jest to dobry produkt. Ale słuchajcie, mam taki zarzut do tego podkładu, ponieważ Teraz w okresie szczególnie zimowym zauważyłam, że on lubi się po prostu gdzieś tam zostawiać, tak? Czyli na przykład nosimy szalik, no to na szaliku mamy ten podkład. Ktoś się do nas przytuli, to właściwie jest w tym podkładzie. To mnie bardzo denerwowało, szczególnie kiedy na przykład mój syn się gdzieś tam o mnie ocierał, kiedy go ubierałam na, na spacer, no to on był po prostu cały uciapciany tym podkładem. To, to, to jest takie wielkie nie. Nie lubię czegoś takiego, więc na pewno do niego nie wrócę, ale rzeczywiście krycie, aplikacja, wszystko tutaj grało, było ok. Ten podkład zatem tak naprawdę przez to, że się wycierał, że gdzieś tam zostawał na ubraniach, no to było czymś niezbyt ciekawym, dlatego też z tego powodu nie jestem zadowolona, ale tak poza tym to naprawdę był przyzwoity i krycie było dobre, także za tą cenę myślę, że mogę zdecydowanie Wam polecić i dawał dosyć naturalny efekt, także Bielenda Makeup Academy jak najbardziej na tak, ale niestety nie kupię więcej ze względu na to, że się po prostu wycierał o ubranie, tak jak wcześniej mówiłam. I ostatnim produktem będzie tusz do rzęs z firmy Clinique. Jest to High Impact Mascara, który bardzo lubię. On ma naturalną szczoteczkę niesilikonową, która bardzo dobrze wyczesuje tusz, bardzo ładnie zostawia, właśnie okleja rzęsy i powoduje, że one są takie grubsze, przede wszystkim grubsze. Natomiast teraz jakoś tak nie byłam super zachwycona, to też nie było tak, że ja używałam ten tusz i stwierdziłam ten i żaden inny. Dostałam kilka opakowań od mojej siostry, kiedyś za nim przepadałam, teraz jakoś tak nie wywołał mnie wielkiego um, jakiegoś zadowolenia. No tak czasami bywa po prostu, może też za dużo produktów używałam. Także zużyłam i on też dosyć szybko mi wysechł, więc może był po prostu otwierany i stąd też moje takie nie w stu procentach zadowolenie. Słuchajcie, to by było na tyle. To są wszystkie produkty, które zużyłam ostatnimi czasy. Na pewno takie filmy będą się w tym roku pojawiały dość często. Jak wiecie, u mnie projekty denko są zwykle regularnie, bo dość często po prostu zużywam produkty od początku do końca. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Oczywiście dajcie znać, co Wy zużyliście, co polecacie jako zamienniki dla tych produktów, które zużyłam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!